Najnowszy thriller Igora Adamczyka już w sprzedaży. Mam na imię Ron i pracuję w cyrku. Od dziecka pasjonowałem się magią i czułem się bardzo szczęśliwy, że mogę na co dzień robić to, co kocham. Ale prawda jest taka, że od pewnego czasu nie jestem pewien, czy powinienem nazywać się iluzjonistą. Życie artysty w wędrownym cyrku może być dość gorączkowe. Większość czasu spędzamy podróżując z miasta do miasta, rozstawiając nasz sprzęt oraz występując dla entuzjastycznej i czasami nie publiczności. Ale kocham adrenalinę i emocje, jakie zapewnia to życie. Jednakże stało się ze mną coś dziwnego. Robiłem pewne sztuczki, których tak naprawdę wcale nie chciałem robić. Myślę, że najlepiej będzie podać przykład. Przy okazji, jeśli macie pomysł, co się ze mną dzieje, napiszcie proszę. Dwa tygodnie temu obudziłem się z mdłościami, jakby kręciło mi się w żołądku i chciałem wymiotować. Pobiegłem do najbliższej łazienki i kiedy podszedłem do toalety, wydarzyło się coś dziwnego. Z moich ust zaczęła wychodzić kolorowa chusta, identyczna jak te, których używamy do sztuczek. Byłem przerażony i próbowałem ją wyciągnąć, ale wydawało się, że przedmiot nie ma końca. Chusta ciągle wychodziła, zmieniając kolor z ciemnoniebieskiego na jasno-żółty. Uczucie szorowania materiału od brzucha po gardło sprawiło, że czułem porażający ból, gdy ciągnąłem coraz mocniej, aż kiedy myślałem, że zemdleję, w końcu się skończył. Gdy tylko chusta przestała wychodzić z moich ust, usiadłem na podłodze w łazience, drżąc i pocąc się z zimna. Co do cholery właśnie się ze mną stało? Z trudem wstałem. Czułem się słaby i miałem mdłości. Spojrzałem na chustę, która teraz była zwinięta na podłodze i dreszcz przebiegł mi po plecach. O czymś takim nie było mowy przy tym triku. Postanowiłem o tym zapomnieć, zwalić to na majaczącą gorączkę, a może przypadkowo połknąłem tę chustę na treningu i ostatecznie z jakiegoś niezwykle ważnego powodu nie zauważyłem. Ale sprawy nie ustały. Któregoś dnia, gdy za kulisami porządkowałem swoje rzeczy, nie wiadomo skąd w moim plecaku pojawił się prawdziwy królik. Prawie dostałem zawału serca, kiedy zobaczyłem, jak wyskakuje i patrzy na mnie przerażonymi oczami. Byłem w tym momencie zupełnie sam, a królik z pewnością był prawdziwy i kręcił noskiem, patrząc na mnie.
Próbowałem racjonalizować sytuację, wmawiając sobie, że ktoś musiał umieścić tam królika w ramach niesmacznego żartu. Podszedłem nawet do jednego z moich przyjaciół, Jamesa, kierowcy naszej ciężarówki, i zapytałem, czy coś wie na ten temat. Ale on tylko spojrzał na mnie ze zdezorientowanym wyrazem twarzy i powiedział, że nie ma pojęcia, o czym mówię. Zaczepiłem też innych członków ekipy, ale oni również zaprzeczyli. Kolejne dni były niesamowicie stresujące. Karty do gry mimowolnie wypadały mi z rękawa. Oprócz tego pojawiałem się w różnych miejscach, nie pamiętając, jak się tam dostałem. Sprawy wymykały się spod kontroli i nie mogłem znaleźć logicznego wytłumaczenia na to, co się ze mną działo. Członkowie trupy byli podzieleni na tych, którzy byli zirytowani, myśląc, że drażnię się z nimi tymi sztuczkami, i tych, choć nie wierzyli, że to prawdziwa magia, którzy uważali, że mam jakieś załamanie nerwowe, współczując mojej sytuacji. W zeszłym tygodniu, gdy przygotowywaliśmy się do kolejnego występu, Jamesowi przydarzyło się coś strasznego. Pomagał ustawiać scenę, gdy jedna z konstrukcji załamała się i mocno go uderzyła. Pobiegłem, żeby mu pomóc, ale kiedy się zbliżyłem i podniosłem go, zobaczyłem coś, co sprawiło, że zamarłem z przerażenia. Z rany w nodze Jamesa wychodziła jedna po drugiej karty do gry, jakby wyskakiwały z jego ciała. Krzyczał z bólu, gdy desperacko próbowałem to powstrzymać, ale karty wciąż wychodziły, pokrywając ziemię wokół niego. Poczułem się bezsilny wobec tej makabrycznej i dziwacznej sceny. W głowie zaczęło mi się kręcić, ręce drżały, a przed oczami lały się walety, damy i asy pokryte krwią. Panika szybko rozprzestrzeniła się w cyrku, gdy pozostali członkowie trupy pobiegli na pomoc Jamesowi. Niektórzy próbowali zatrzymać niekończący się wypływ kart, inni desperacko wzywali pomocy. Pozostałem tam, sparaliżowany grozą tego, czego byłem świadkiem. Wreszcie, po chwili, która wydawała się wiecznością, karty przestały wypadać z ciała Jamesa. Był blady i słaby, ale wciąż przytomny. Przewieźliśmy go do najbliższego szpitala, gdzie lekarze najwyraźniej nie wierzyli w to, co im mówiliśmy. Kiedy James był osaczony przez nich, dręczyło mnie przytłaczające poczucie winy. Nie tylko moje, ale także ciekawskie spojrzenia pozostałych członków, którzy patrzyli na mnie, jakbym to ja to zrobił. Rozmawiałem z Jamesem i wydawało mi się, że mi uwierzył. I stopniowo wszystko zaczęło się normalizować. Dziwne zjawiska nie ustały, ale znacznie się zmniejszyły i ja też stopniowo się do tego przyzwyczajałem. Jechaliśmy teraz do nowego miasta i byliśmy gotowi na wielkie przedstawienie, gdzie z jakiegoś powodu uznano, że dobrym pomysłem będzie wystawienie mnie jako głównej atrakcji. Jeśli jesteś taki dobry w zabawianiu kartami członków zespołu, powiedział nasz szef, zobaczmy, czy potrafisz robić sztuczki równie dobre dla publiczności.
Niepokój narastał we mnie, gdy goście przybyli i zajęli miejsca. Nie mogłem wyrzucić z głowy tego, co przydarzyło się Jamesowi i kart wychodzących z jego ciała. Poczucie winy i strach nadal mnie prześladowały, ale wiedziałem, że muszę zachować spokój ze względu na cyrk. Kiedy w końcu wszedłem na scenę, publiczność była podekscytowana i nie mogła się doczekać występu. Zacząłem od kilku prostych sztuczek, starając się utrzymać skupienie umysłu, ale potem zaczęła się dziwność. Podczas wykonywania sztuczki ze znikaniem ogarnęło mnie uczucie zawrotów głowy. Wszystko wokół mnie zaczęło wirować, a ja poczułem się, jakby ktoś mnie ciągnął i gwałtownie zacząłem spadać. Światła na scenie migotały gorączkowo, a ja słyszałem podekscytowane i wibrujące krzyki publiczności. Kiedy w końcu odzyskałem przytomność, znalazłem się wśród nich, otoczony zaskoczonymi i ciekawskimi spojrzeniami, które również zdawały się nie rozumieć, jak się tam dostałem. Nastąpiła chwila napięcia, aż w końcu wybuchnęli głośnym, podekscytowanym krzykiem i oklaskali mnie. Ale nie byłem usatysfakcjonowany. Nie celebrowałem swojego triku ani aplauzu publiczności. Byłem przerażony. Jak to się stało, że tam trafiłem? Co się działo w czasie, gdy mnie nie było? Rozglądałem się, szukając odpowiedzi, ale widziałem tylko podekscytowane i zaciekawione twarze oraz mojego szefa z opuszczoną szczęką. Mój umysł kręcił się w wirze myśli, gdy próbowałem przetworzyć to, co się właśnie wydarzyło. Próbowałem, przynajmniej na razie, odzyskać spokój, wchodząc na scenę, żeby wykonać kolejną sztuczkę. Następna, o której pomyślałem, była jedną z moich ulubionych. Sprawienie, by gołąb pojawił się znikąd. Wziąłem głęboki oddech i skoncentrowałem się, próbując odepchnąć niepokojące myśli, które wciąż nie dawały mi spokoju. Szybkim i płynnym gestem otworzyłem dłoń, mając nadzieję, że biała gołębica, którą wcześniej trzymałem przy sobie, w magiczny sposób pojawi się przed oczami publiczności. Jednak ku mojemu zaskoczeniu i przerażeniu nie pojawił się gołąb. Zamiast tego z cienia wyłonił się złowrogi kruk. Bardzo duży, zbyt duży, aby zmieścić się w moich zamkniętych dłoniach, a jego skrzydła trzepotały mocno, gdy krążył nad moją głową. Publiczność zamilkła, patrząc szeroko otwartymi oczami i zszokowaną miną. Desperacko próbowałem zapanować nad sytuacją, ale ptak wydawał się równie zagubiony jak ja. Leciał szybciej i niżej, jakby miał kogoś zaatakować. Potem w jednej chwili zanurkował w moją twarz, wyciągając w moją stronę ostre pazury. Instynktownie uniosłem ramiona, żeby się osłonić i mocno zamknąłem oczy.
Kiedy w końcu otworzyłem je, ptak zniknął, pozostawiając jedynie echo krzyków publiczności. Odwróciłem się twarzą do tłumu, spodziewając się zobaczyć wyrazy przerażenia i zdezorientowania, ale zamiast tego zobaczyłem uśmiechy i oklaski. Zachwycali się występem, a ja próbowałem zapanować nad drżeniem nóg. Ogarnął mnie strach. Zimny pot ściekał mi po czole, a ja chciałem, żeby to jak najszybciej się skończyło. W tym momencie wszedł nasz anonser i na boka został dokonany najbardziej żałosny wybór. Panie i panowie, nasz iluzjonista Ron właśnie zafundował nam kolejny niesamowity spektakl. Ale teraz przygotujcie się na wielki finał. Na sztuczkę, która sprawi, że wszyscy za nie mówią. Serce biło mi w piersi, gdy próbowałem zachować spokój. Nie wiedziałem już, co się ze mną dzieje, a ogarniający mnie strach rósł z każdą sekundą. Nie, Pete, nie mów tego! Pomyślałem, mając nadzieję, że nie odgadłem jego kolejnych słów. Ten kontynuował, całkowicie ignorując mój stan rozpaczy. Wykona sztuczkę, kwintesencję magii. Nie próbujcie tego w domu, dzieciaki, ale teraz zobaczmy to na własne oczy! Wszystko zatrzymało się w moim umyśle. Nie chciałem, ale widziałem asystentów scenicznych wchodzących z rekwizytem na scenę, a wraz z nimi. Szanowni Państwo, przecięcie kobiety na pół! Tłum ryczał, bił brawo i przysięgam, że nigdy nie widziałem publiczności tak podekscytowanej. Moje serce prawie się zatrzymało. Sztuczka z przecięciem kobiety na pół. To było szaleństwo. Nie byłem przygotowany na kolejną katastrofę, ale nie miałem wyboru. Musiałem starać się jak najlepiej kontrolować sytuację. Drżącymi krokami zbliżyłem się do dużego, drewnianego podestu, który miał służyć za scenę do sztuczki. Ręce mi się pociły i ledwo mogłem utrzymać piłę, której miałem użyć. Kiedy przygotowywałem się do rozpoczęcia, asystentka położyła się w skrzyni z pewnym siebie uśmiechem na twarzy. Próbowałem się skupić, odpychając przerażające myśli, które groziły, że mnie pochłoną. Wiedziałem, że muszę zrobić wszystko, co w mojej mocy, aby zapewnić jej bezpieczeństwo, ale nie opuszczało mnie przeczucie, że wydarzy się coś złego. Niepewnym ruchem zacząłem przecinać skrzynię na pół, starając się zachować spokój, podczas gdy publiczność patrzyła z niecierpliwością. Modliłem się, żeby wszystko poszło dobrze, ale w głębi duszy wiedziałem, że coś jest nie tak.
I wtedy to się stało. W chwili, gdy piła zagłębiła się w drewno, w cyrku rozległ się straszny krzyk. Natychmiast się zatrzymałem, wyglądając na przerażonego, gdy zobaczyłem krew zaczynającą sączyć się z dziury. Z ust asystentki wydobył się pełen bólu krzyk i wiedziałem, że wydarzyło się coś strasznego. Puściłem piłę, ale ona się nie zatrzymywała. Na oczach nas wszystkich zaczęła opadać w dół, coraz bardziej, podczas gdy ja i pozostali desperacko próbowaliśmy otworzyć górną część zatrzasku, który podtrzymywał pokrywę. Publiczność była zszokowana, krzyczała i wiła się, próbując przetworzyć to, co się właśnie działo. Ja jednak skupiałem się wyłącznie na asystentce, mając nadzieję, że to nie dzieje się naprawdę. Kiedy w końcu udało nam się otworzyć skrzynię, czekała nas makabryczna scena. Dwie połówki pudełka opadły, otwarte i rozdzielone na ziemię, a w środku leżała nieruchoma i blada asystentka z głębokim rozcięciem przebiegającym przez jej ciało. Krew płynęła w zastraszającym tempie, tworząc ciemną kałużę. Po prostu tam stałem i patrzyłem, jak ludzie uciekają. Uderzyło mnie szaleństwo i tak się bałem, że nie mogłem się ruszyć. Napięcie przeszło przez każdy nerw, gdy patrzyłem, jak asystentka bierze kilka płytkich i ostatnich oddechów. Później przyjechała do nas policja, ale nie było logicznego wytłumaczenia na to, co się stało. W jaki sposób byłem winny, wiedziałem o tym, ale nie było dowodów. Ekspertyza wykonana na podstawie nagrania wideo wykonanego telefonem komórkowym od jednego z widzów wyraźnie wykazywała, że piła poruszała się sama, a po pewnym czasie sklasyfikowano to jako wypadek śmiertelny. Wypadek przy pracy. Obiecali uciszyć sprawę, przedstawiając to jako realistyczną i odrażającą sztuczkę magiczną, ale tylko sztuczkę, o ile nie pokażemy się więcej w mieście. Cyrk musiał wyjechać, a wśród nas panowała ciężka atmosfera, ponieważ wszyscy wydawaliśmy się zdezorientowani. Szczerze mówiąc, nie wiedziałem, co dalej. Chcąc nie chcąc, moje sztuczki stały się sławne po tym występie. Jednak nie chcę tego robić ponownie, ale nie ma wyjścia. Nie wiem, jak zacząć robić cokolwiek innego, a muszę za coś jeść. Jak pisałem w tytule, nie jestem iluzjonistą. Jeśli kiedykolwiek będziemy przejeżdżać przez wasze miasto, proszę, nie przychodźcie na to przedstawienie. Dyrekcja zakazała nam więcej przecinania kobiet na pół, ale zapowiedziała już sztuczkę zniknięcie całego sektoru jako kolejna główna atrakcja.